Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xeramort, a to jest pierwszy odcinek z serii Xeramort odpakowywuje co? A to dowiecie się już w dalszej części tego materiału. Może już wam od razu powiem, co to będzie. To będzie mój nowy mikrofon, z którego będę starał się nagrywać dla was materiały. Dobrze, ja już przejdę do samego unboxingu oraz chciałbym wam powiedzieć, że moim statywem jest Munuś.
Munuś to statyw idealny.
Dobra. Łapiemy się. Odrywamy. Dużo czarnej folii, jak zwykle.
Ciekawe, czy będzie folia bąbelkowa.
Z tego co się orientuję, to raczej nie będzie. A! Wszystko wywalamy dalej.
Jeszcze więcej czarnej folii.
Jeszcze bardziej. Jeszcze mocniej. Coraz więcej. Jeszcze więcej. O, pudełko widać. Więc tak. Tu są papiery do mnie. Ja sobie przejrzę potem. Tak, wywalamy folię. Więc tak, pudełko moim zdaniem tak do każdego sprzętu dobrze nawet. Pasujące dobrze. Koniec owijania w bawełnę. Rozcinamy. Dam, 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 dam. Więc tak.
Czekaj, Munuś musi zrobić zbliżenie. Zostaw to na wszystko. Nie, Munuś zrobi zbliżenie.
Aha, mamy zrobić. Więc tak. Metalowa podstawka z gumowymi końcówkami, żeby się nie przemieszczał po...
Czekaj, Munuś jeszcze jedno zrobi tak.
Tak wygląda pudełko wewnątrz. Więc tak, podstawka. Oczywiście już popalcowana, norma. Tu ją odkładam. Potem jest stojak, też metalowy, już mniejsza ciężkość. Kabel. No i sam mikrofon.
Duzie.
Dobrze. Jeszcze co znajduje się? Różne gąbki, gąbeczki, pianki, pianki byle co.
Pianka, gąbka. Jeszcze więcej.
Sterowniki. Dobry, bardzo przydatne.
Gdyż sterowniki są po to, aby można było zainstalować sterowniki, tak wiem, masło maślane, ale ten mikrofon ma wbudowaną osobną kartę dźwiękową, co pozwala nam podłączenie go do bardzo starego sprzętu i będzie nam świetnie śmigało. No i jeszcze tam jakieś poradniki w niemieckim, angielskim, no takie bardziej duże pierdoły.
Instrukcja obsługi bardziej. Instrukcja obsługi bardziej powiedział.
Dobrze, bierzemy podstawkę, pudełko dajemy dalej, nożyczki też to pudełko wrzucamy. Tak, trzeba to wkręcić. Chwila. Jest tu gdzieś może up down? Nie ma. Więc wkręcamy. Wkręcone. No i bierzemy sam mikrofon, też go wkręcamy. Tutaj magia jest troszkę cięższa, ale spokojnie. Ja mi się tu nie kręci już nie. Oczywiście będzie Was ciekawić, jak będę go podłączał do komputera. Tutaj mamy, nie wiem czy dobrze widać,
Jak dobrze do światła to ja. Daj do światła, no. Daj do światła.
podłączenie do kabla USB. I to pójdzie pod komputer, więc myślę, że w tym odcinku to będzie na tyle.
A nazwa?
Aha, jeszcze co do marki. Jest to mikrofon firmy Reloop spodcaster. Po opiniach bardzo dobry mikrofon. Myślę, że w najbliższych dniach powinien ukazać się odcinek, w którym będę testował ten oto mikrofon i porównywał go do mojego aktualnego, który no szału z ceną nie robi, więc nie będę się nawet chwalił, bo trochę mi wstyd już jest, no ale wiecie, w końcu trzeba kupić jakiś normalny sprzęt. Dobrze, to by było na tyle w tym unboxingu. Ja dziękuję za uwagę. Liczę na to, że będzie jakaś w komentarzach dyskusja na temat, czy wam się podoba na przykład ten mikrofon, czy nie. Aha, co do ceny. On mnie kosztował 2,5 stówki, więc nie jest to jakiś tani, ale myślę, że dość dobry. Jeżeli się coś z nim będzie działo, na pewno was poinformuję, w co wątpię, myślę. I raczej
Kręci się to? Ja, to się kręci.
to się kręci też. Tu się też on sam... Aha, tak żebym to zrobił, dobra. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Cześć i na razie.
No, Monuś też się musi pożegnać.
Monuś też się pożegna.
No to się Monuś żegna się.
Pa, pa. Pa, pa.